W dzisiejszym odcinku nasz Turok znajdzie piórko, które złoży w darze, by dostać od duchów talizman, a następnie użyje talizmanu, by podnieść szósty klucz Primagena. A także w międzyczasie w ramach walki z nudą przy okazji skompletuje przepotężną broń nuklearną, no bo czemu by nie. Oprócz tego za pomocą kondensatorów jonowych skalibrujemy ostatni generator energii, a także zniszczymy tym złym botom wszystkie ich trzy zakłady montażowe. Oprócz tego również w ramach walki z nudą skompletujemy ostatni czwarty sekret, bo czemu by nie. No i tak, plan na dziś srogi, więc trzymajcie kciuki i umyjcie nogi. <laughs> No taki rym znalazłem do srogi. Dobra, mam lepszy rym do srogi. Witaj, widzu drogi. Ha? Słuchajcie, wchodzimy, jest przeciwnik. Raz go, dwa go, trzy go, cztery go. O, matko. No tro, trochę amatorką zapachniało. Dobra, to teraz włączam tryb eksperta. Moi drodzy, kucamy, skradamy się. Pierwsza wieżyczka. Po prawej stronie. Wycofujemy się taktycznie. Druga wieżyczka. Wycofujemy się. Celowujemy. Przybliżamy celownik. I czekamy na przeciwnika, który przychodzi z drugiej strony, żeby nas zaskoczyć. A bo tak, czemu by nie? Nadal na kolanach. Nie wstajemy, moi drodzy. Teren jest niebezpieczny, wrogów jest pełno. Jeden z nich znajduje się tutaj. Strzał w głowę. Okej, oczywiście symetrycznie, ma też kolegę. Strzał w głowę, dobra. Wstajemy. Teren wyczyszczony. Po co tu przybyliśmy? Oczywiście po kafelkę. Cenny zasób. Spotykany tylko i wyłącznie w grze Turok i Turok dwa. Może też Turok trzy, nie wiem. Tak czy inaczej, kafelki zbieramy. Przyszliśmy stamtąd. To pomieszczenie wyczyszczone. Mamy dwie drogi. Tą przed nami i tamtą drugą. Oczywiście obie się łączą, więc nie jest to istotne, którą wybierzemy. Bierzemy za tą potężną broń. A dlaczego? Przekonacie się wkrótce, a? Jeden gościu. Drugi, to nie wszystko. Jedziemy za ciosem. Pyk. Pyk. <laughs> No i co? Fajnie? <laughs> Tak jest, użyłem potężnej broni, ponieważ z miejsca, z którego wyszedł ten bocik, a? Tutaj trzeba się przyglądnąć. I znów maksymalna ilość, proszę bardzo, idealne, ekonomiczne wymierzenie. Dobra, przyszliśmy tutaj. Tu nie ma nic oprócz apteczek. Są też drzwi, ale one są zamknięte. Póki co ich nie otworzymy. Eksplorujemy to pomieszczenie. Oczywiście kafeleczki, pojedyncze, bo pojedyncze. Rzecz, po którą przyszliśmy, jest tutaj. A mianowicie kondensator jonowy. Trochę amunicji na zapas. Teraz tak, musimy pójść na tą stronę. Ale najpierw pozbywamy się nieprzyjemnych wieżyczek. Okej, naboje do strzelby, u góry apteczki i z tej strony drzwi. One prowadzą tylko w to samo pomieszczenie. Byliśmy z drugiej strony i te drzwi i te po drugiej stronie są zamknięte. Nic z tym nie zrobimy.
A idąc tędy, moi drodzy, wracamy do punktu wyjścia. Tak więc kółeczko zrobione, wszystko wyczyszczone. Jest dobrze, kondensator jonowy jest nasz. Aby kontynuować, czyli przejść dalej, moi drodzy, przez tamte drzwi na wprost musimy wcisnąć oba przyciski. Pierwszy tutaj, no i drugi po drugiej stronie. Nic trudnego. Drzwi stają przed nami otworem. Te drzwi, o których mówiłem, że są zamknięte, to uwaga, moi drodzy, one są dalej zamknięte. Więc spokojnie, te przyciski w ogóle nie miały na nich wpływu, nic nie omijamy. Zresztą nad tym czuwam ja i komisję na sto procent. Wciskamy guzik. Standardzik, nie? No i jak sądzicie, jak nam poszedł ten początek? Ha, oby dalsza część poszła równie dobrze. Następna sekcja. Słuchajcie, zmieniamy amunicję wybuchową, bo tutaj znajdziemy jej sporo. I ruszamy przed siebie. I drzwi po prawej i po lewej są zamknięte, potem je otworzymy. Póki co, u góry zakłady montażowe. Musimy tam się dostać, żeby je zniszczyć. Również u góry kondensator jonowy. Też go trzeba będzie zebrać. Póki co po prawej są drzwi zamknięte, ale już po lewej jest guzik, który je otwiera. Ale nie uważacie, że jest tutaj trochę zbyt spokojnie? Oczywiście stąd wychodzą przeciwnicy. Wciskamy. Heh, jeden dobry strzał, dobre odłamki i oboje pokonani. Za nimi schowana amunicja wybuchowa, ale póki mam jej dużo, to nie będę brał. Niech czeka w zapasie. Przycisk wciśnięty to najważniejsze. Teraz patrzcie. dziewięćdziesiąt dziewięć, no i kto jest Turok? Kto? Tak jest, podskok radości. Kolejne życie. Dobra, ten przycisk, który wcisnęliśmy, otworzył nam dalszy dostęp. Trochę apteczek, trochę kafelek. Za zakrętem przycisk. I słuchajcie, to są drzwi, które widzieliście od drugiej strony. Gdy wcisnę przycisk, one się otworzą i drzwi na wprost nich również, i to jest na czas. Jest mało tłumaczenia, a dużo biegania. O, tędy szliśmy, pamiętacie? Dobra, udało się. No, na krótko się otwierają, ale wystarczająco, żeby zdążyć. Okej, kolejne drzwi, kolejny przycisk. Aha. Jest znów broniony. Proszę bardzo. Przycisk uruchomił nam windę. O, tylko uwaga, bo pod windą jest przepaść bezdenna, czyli śmierć. I jesteśmy u góry. A u góry, dawno żeśmy nic nie wciskali, to sobie wciśnijmy. I podniosło nam to tutaj platformę. Opa, kondensator jonowy złapany. Uwaga na lasery.
Ciach, no coś mnie tutaj dziabie cały czas. Haha, a raczej ktoś. Słuchajcie, tu jest cały ten mechanizm. Żeby go otworzyć, trzeba rozwalić zamek. Przełączamy się na wybuchową.
Assembly plant destroyed.
I zakłady montażowe zniszczone. No i tyle, tyle z tego było. Tuż za nimi, dosyć łatwe do znalezienia, jest przycisk aktywujący portal, moi drodzy.
Portal activated.
Portal aktywowany, tylko gdzie on się znajduje, proszę zapytać. Gwarantuję wam, że niedaleko. Dobra, tam po drodze zostało sporo amunicji tej wybuchowej, ale spokojnie, do niej wrócimy, gdyż portal znajduje się przed nami. Jest to portal z talizmanem, otwarty, ale żeby użyć go, czyli żeby dostać talizman, potrzebujemy piórka. Piórka nie mamy, więc póki co nie pozostaje nic innego, jak pójść dalej. Jak będziemy się wracać z piórkiem, to przy okazji sobie również uzupełnię amunicję wybuchową, więc wszystko tu się dobrze zgadza. No i siup w ten dalszy kadłub. <laughs> Tak jest, zwiedzamy dalej statek. Moi drodzy, wybuchowa amunicja. Nie musimy oszczędzać, zapasy są na każdym kroku. A my, moi drodzy, dochodzimy do stacji montażowej numer dwa. Pozbądźmy się strażnika. Czy jak się montuje takie robociki, boty? No właśnie, jest ich pełno. Tak dosłownie, co nie wiem, piętnaście sekund powstaje nowy. Więc naprawdę robota pełną parą. Tu jest spawają, czy takie inne rzeczy. Nic fajnego, to wszystko musimy zniszczyć. Okej. Tam można by pójść, aby kontynuować, ale na razie, tak mówię, chcemy zniszczyć stację montażową. Teraz patrzcie, tu jeszcze ewentualnie amunicja na zapas. Chodzimy. Mamy kondensator nowy i napis komputer zakładu montażu. Co nam to mówi?
Assembly plant destroyed.
Tak jest, zakłady montażowe dwa z trzech zniszczone. O proszę, <laughs> zapasik. Ktoś strzela? Ktoś strzela. Jak widzicie, zatrzymaliśmy tutaj całą procedurę i w teorii możemy iść dalej. Wszystko zniszczone, ale jeżeli się nie rozglądacie, a warto się rozglądać, to pewnie byście nie poszli za ten oto komputer. A zgadnijcie, co tam jest. No jak nie graliście, to będzie niespodzianka. Trzy, cztery, łupa! Patrzcie, jak się schowało skubane piórko. Spodziewaliście się?
You have found a sacred eagle feather.
A tutaj za komputerkiem szare pióreczko schowane. Dobra. Amunicja pełna. Nie idziemy w tamtą stronę. Nie wracamy. Znaczy wracamy właśnie. Mając piórko. Wiemy już, gdzie jest portal. Tak więc zrobimy kółko.
Amunicja jest uzupełniona. Skakujemy. Pamiętajcie, przechodząc pomiędzy portalami, niektórzy przeciwnicy odradzają się. Okej, ciach. I do portalu. Mając pióreczko, złożymy je w ofierze i dostaniemy talizman. Ostatni. Jakże cenny. Dzień dobry. Proszę o to piórko. Znalazłem je za komputerem. Ktoś nam wyrzucił. Może kurz czyścili tym piórkiem? Nie wiem, co nim robili, nie wnikajmy, bo jeszcze nie przyjmie go w ofierze.
The spirits are pleased. As a reward, I grant you the Eye of Truth talisman.
Duchy dostrzegają, że piórko było używane w nieczysty sposób.
Now you may see things which were once invisible to you.
Teraz z tym brudnym piórkiem nie, nie dostaniesz talizmanu.
Use it well.
Bądź lepszy. No nie, no oczywiście nie to mówił. <laughs> Piórko przyjęte jak zawsze, nieważne w jakim było stanie i co było z nim robione wcześniej, gdzieś tam gilgotali i jak se sprawiali przyjemność. Nieistotne, istotne jest to. Uwaga, bum. Oko prawdy. Oko prawdy powie nam prawdę. Wskaże drogę. Dzięki niemu będziemy mogli widzieć niewidzialne wcześniej ścieżki. Ukryte dla naszego wzroku, ale mając oko prawdy. Wszystko, moi drodzy, będzie odkryte. Dobra. Tak jak mówię, niektórzy przeciwnicy się odradzają. I to tyle. Tyle z tej sekcji. Tylko i wyłącznie przychodziliśmy tutaj po to, by dostać talizman. Tylko albo aż. Talizman nam się bardzo przyda w niedalekiej przyszłości do zdobycia wszystkich możliwych kluczy Primagena, które nam będą niezbędne, żeby zmierzyć się z samym Primagenem. A? Nadciągamy, moi drodzy. Po tym jak zniszczyliśmy zakład montażowy, ten komputer, wszystko się zatrzymało, to otworzyły nam się niejako drzwi. Nazwijmy je serwisowe. Schodzimy na dół. Tu były takie spawareczki, co spawały te robotki. Teraz patrzcie, zasilane one były takimi dwoma rzeczami. Uwaga, podchodzimy. Niebieskie ogniwo laserowe i drugie niebieskie ogniwo laserowe. Na jakiego diabła nam są niebieskie ogniwa laserowe? Heh. O tym przekonamy się już niedługo. Po prostu je weźcie, zaufajcie mi. Będą niezbędne. Okej. Wszystko wyczyszczone, jeszcze na drogę. Amunicja wybuchowa. Jak widzicie, strzelam z tego, strzelam, a co chwilę się pojawiają nowe tutaj łuski, tak więc czekajcie, będzie, będzie działko, tak. No to działka nie będę z wybuchowej walił, nie? Wybuchową zostawimy sobie na dalszą sekcję. Okej, niebiesko widzę, niebiesko. Okej, już mamy dalszą część i patrzcie, na dzień dobry, portal prowadzący do ostatniej części broni nuklearnej, ale zamknięty. Musimy znaleźć przycisk, który go aktywuje. Wchodzimy do środka. Korzystamy z wybuchowej, aż miło. Oni zostawiają po sobie rakiety, więc w sumie można by strzelać do nich też z rakiet, potem się te rakiety odzyskiwać, ale jak widzicie, no, amunicja wybuchowa na każdym kroku. W tym pomieszczeniu nie ma nic. Idziemy więc dalej. Mamy trzecią strefę montażową, moi drodzy. Skubańcy. To jest amunicja, podnosić, nie podnosić, a tak to nie będę wracał, słuchajcie. Patrzcie na to.
Taki robocik. Gdy go tu postawią, cała sekcja rusza dalej. Przesuwa się. Ten tu, ten tu, ten se przyjeżdża, a ten idzie do działu spawania. Proszę bardzo. I go tutaj ładnie naprowadzają na dobre tory. Tak działa stacja montażowa. Przynoszą tych potworków, przesuwa się całość, montują, przynoszą, montują. No, wydajność całkiem spora, nie? Nasza zasługa w tym, a raczej nasz cel, aby im to wszystko ukrócić. Moi drodzy, pamiętacie, jak podniosłem dwa niebieskie lasery? Po co nam one były potrzebne? Lasery czerwone niszczą, a niebieskie niejako naprawiają. Po to te właśnie potworki mają niebieskie, żeby ich w jedną kupę połączyć, a czerwone nas zabiją. Więc bierzemy sobie na wymiankę, wkładamy sobie niebieskie ogniwo, a zabieramy czerwone. A po co? Teraz wam pokażę. Po wymienieniu my możemy przejść dalej. Bardzo miło. Guzik do stacji montażowej. Oto i ona. I teraz patrzcie. Niebieskie lasery, które łączą w kupę, wymieniamy na czerwone.
Assembly plant destroyed.
Hehehe. <laughs> Zakład montażowy zniszczony. Tego nie widać na, na, na tutaj po kolorku, ale teraz od tej pory każdy robocik, jaki tu przyjedzie, nie będzie łączony w całość, tylko będzie na czerwono zniszczony, a? Dobre, nie? Aleśmy im zrobili psikusa, nie? Dalej sobie będą produkować, a lasery będą wszystkich niszczyć. No. Tak to autorzy wymyślili. Nieistotne, ważne, że dzięki temu mamy wszystkie trzy zakłady montażowe zniszczone. Pozostał nam jeden generator energii i to do niego zmierzamy. Jest on ukryty, moi drodzy, za, za czerwonym laserem, który sprytnie podmieniliśmy na niebieski. Więc teraz można spokojnie tędy przejść i przy okazji, a to już za laserem mamy włącznik portalu.
Warp portal activate.
Nie zajmiemy się za chwilę. Najpierw, tak jak mówię, idziemy skalibrować ostatni tutaj generator. Za każdym razem trochę trudniej. Hop. Jeden, dwa. Zeskakujemy. Na drugą stronę możemy przestać się tędy, o ile mamy oczywiście amulet, żeby pływać w takim kwasie. My mamy. To od razu pokażę. Tu tutaj są apteczki. A po drugiej stronie, uwaga, <laughs> haha, apteczki. Nawet tam nie będziemy płynąć. Nic ciekawego po tej stronie. Po drugiej stronie będzie ciekawiej. Kafeleczka. Znowu, hop. I ostatnie ogniwo. Wszystkie generatory energii skalibrowane. Piękna sprawa, cel zaliczony, ale zanurkujmy tutaj, gdyż oprócz mini apteczek mamy taki tunel. Warto z niego skorzystać, a nawet bym powiedział, że trzeba, jeżeli chcemy wszystko odkryć. Wychodzimy.
Walim przeciwnika. To są drzwi, one się nigdy nie otworzą. To pomieszczenie ogólnie jest zamknięte, widzicie, tam nic generalnie nie ma, oprócz jednego przycisku. Przycisku, który wyłącza część pola siłowego, z kolei pola, które pilnuje ostatniego króla Primagena, tam w tym głównym węźle tego poziomu. Więc wciskamy, zaliczone, można wracać. No dobra. Jak widzicie, cele misji, no po prostu robimy aż miło. Na chwilę obecną wszystkie generatory są skalibrowane, stacje montażowe zniszczone, cele misji po prostu wykonane. Zanim pójdziemy dalej, skoro wcisnęliśmy sobie ten przycisk, no to skorzystajmy z okazji. Wróćmy się, moi drodzy, i swoje kroki skierujmy po ostatnią część Mega Broni. Zauważcie taką ciekawostkę, że te tej teleportery, przez które wchodzimy do to miejsce, wyglądają identycznie jak teleportery prowadzące do świątyni, gdzie składamy piórka i dostajemy talizmany. Nie jest to przypadkowe, gdyż, moi drodzy, jest to wstęp do fabuły do Turoka trzy. A, tak się dowiedziałem. To, że my tutaj się dostajemy, to nie jest celowe dla Turoka, tylko to jest jakby pułapka. Turok wchodzi w teleport, myśli sobie, idę po talizman, a dostaje się w to miejsce. Jest to naprawdę dosyć dziwne miejsce i posłuchajcie tego głosu. Mhm.
Your efforts are meaningless.
Ktoś świadomie wciąga nas w tą pułapkę.
Around you.
Niejaki Oblivion.
All your efforts.
A cały wątek będzie rozwinięty w Turoku trzy, który u mnie na kanale również zostaje nagrany.
The totems will
A?
Your failure.
Tak autorzy tutaj wprowadzali klimat.
Chaos.
Widzicie, zupełnie inne potwory są tutaj niż w wszystkich innych poziomach.
Oblivion.
Nie związane z Primagenem, a związane z kimś zupełnie innym.
Except
Kim? Turok trzy. Zapraszam. I już teraz. Okej, ale póki co Turok dwa. No i jesteśmy w tym oto miejscu. Oczywiście korzystamy z tego, co nam natura dała, czyli amunicji wybuchowej. Bardzo skutecznej w takim pomieszczeniu. Hm. No i fajnie. Przed nami drzwi, ale zamknięte. Całe pomieszczenie dosyć mocno mechaniczne. Amunicja się skończyła, ale spokojnie, moi drodzy. Miotacz ognia to... Świdry. O, <laughs> to się może też nieźle nadać, ale może rakiety, co by na to. Mamy ich dużo, więc jak zwykle musimy wcisnąć tego typu kółeczka, by przejść dalej.
Aby odblokować drzwi. Jedno kółko przekręcone, to teraz drugie. Okej, dalszy dostęp. Przyznany. Padłeś? Ha, jeszcze jak. I przed siebie. Trzy rakiety namierzające. Ha, piękna sprawa. Dobra. Kolejne pomieszczenie, jak widzicie, całkiem spore. Tam w ogóle są przeciwnicy. Rakiety namierzające na nich się świetnie sprawdzają, bo są namierzające. I znowu drzwi, które trzeba otworzyć. Tutaj, moi drodzy, winda. Winda na górę. Nie wiem, czy te rakiety nie są za mocne nawet na nich, ale no cóż. Znów pełna sytuacja, czyli kółeczka. Kółeczko po jednej. Teraz zmierzamy na kółeczko po drugiej. Ok. Dalsze drzwi otwarte. Bierzmy sobie rakietę. Tu i tu. Widzicie? Po dwóch stronach. Którą wybierzemy, nieistotne, nie ma tutaj mapy, więc wam nie pokażę. Jak widzicie, kolejne pomieszczenie przed nami. Dosyć mocno rozbudowane pomieszczenia w stosunku do poprzednich tego typu. I znów standardowo, czyli kółeczko. O. Heh. A to się odnawia. No, mógłbym tam stać i sobie ją dalej odnawiać, ale póki co nie czuję potrzeby. Ale skoro dostałem rakiety, no to <laughs> wracajmy do nich. Działały dobrze. Okej, oczywiście musimy standardowo otworzyć sobie te drzwi. Jedno kółeczko zaliczone, no to zmierzamy po drugie. Wolę, żeby ta wyrzutnia strzelała po jednej rakiecie, wiecie? Wolę mieć tak kontrolę nad tego typu rzeczami. Ha! I maksymalna ilość. No to znowu wracamy do wybuchowej. Dobra, gdzie jest kółeczko? Tu pilnowaliście, nie? Dobra, i idziemy. Dosyć prymitywny sposób otwierania, nie? Kręcenia jakąś dźwignią. Dzień dobry, a także do widzenia. Amunicja wybuchowa, nikt mi się nie schowa. Dobra. Tada. Uzupełniamy. Po jednej stronie, po drugiej nic. To się odnawia? Halo, odnawiasz się?
<laughs> I maksymalna ilość, no tak to można żyć.
You have found parts to use weapons.
Część broni atomowej. Broń atomowa, moi drodzy. Tak się prezentuje, no powiedzcie, czy to nie jest epicka broń atomowa? No wygląda niesamowicie moim zdaniem. A jak działa? <laughs> Przekonacie się oczywiście, ale to jeszcze nie prędko, nie prędko. Chociaż w sumie to prędko. Prędko, ale jeszcze nie teraz. Dobra, zdobyta. Mamy addon.
Thank the Council that you still live, Turok. This new evil continues to confuse me.
No właśnie.
Though I do not understand its power, I feel that its source is eternal.
W tym momencie nas informuje o tym całym kimś dziwnym, który nas tu sprowadził.
Do not let this threat deter you. The Primogen must be stopped, or all is lost.
Mówi, że to zło jest nietypowe, ją niepokoi, ale jednocześnie, że jest powiązane niejako z naszą rodziną, czyli z Turokami. Hmm? Bardzo enigmatyczny wstęp, który, tak jak mówiłem wcześniej, będzie rozwinięty w trójce. Addon zaniepokojona. No cóż, tak czy inaczej udało nam się zebrać broń atomową, więc mimo że to zło tajemnicze chciało nas zabić, to w konsekwencji się mu to nie udało, a my mamy świetną broń. Okej, po raz kolejny przemierzamy zakłady montażowe, pięknie przez nas zdemolowane. Mamy wszystko, wszystko zdobyte. Co ciekawe, jak miałem ten... A w sumie pokażę wam. Pokażę wam, bo was lubię, bo gramy na sto procent. Do czego zmierzam? No i teraz nas zabijają, no nie? Ale ja mam w zapasie jeszcze takie dwa z wymianki. Więc jak chcecie, możecie tego tutaj użyć i później jak użyjecie, to sobie możecie już tak, takim kółeczkiem spokojnie, bez skakania o, przyjeżdżać. No to, to jest jedyny plus. No, Mało to istotne, do niczego niepotrzebne, ale jak chcecie, możecie sobie zamontować po bokach i, i później bezpiecznie sobie jeździć w koło. Jak na karuzeli. Niebieskie są fajne, one nawet delikatnie łaskoczą, wiecie? O, czuję, że chudne. Dobra. Żartuję, nie łaskoczą. Może łaskoczą, kto to wie. Okej, dalsza część przed nami. Wiecie, co to menu oznacza. No niestety, kochani, kończymy ten odcinek w tym właśnie momencie. Jak zwykle najlepsze na koniec. Był to przedostatni odcinek gry Turok dwa, a w kolejnym nie tylko zawalczymy z głównym złym, czyli Primagenem, ale również pokonamy bossa poziomu szóstego. A? Przepiękna kobitka, ale trzeba będzie z nią zawalczyć. Niestety. Ale o tym wszystkim dowiecie się w ostatnim odcinku. Tak jest, kolejny odcinek z gry Turok dwa będzie odcinkiem ostatnim. Tak, przygotujcie popcorn i może chusteczki, bo no nie wiem jak wy, ale ja już teraz czuję, że się wzruszymy, kończąc tą piękną serię. Oby tak właśnie było. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.